Raport miesięczny na kasie Posnet Ergo Online. Aby wykonać raport miesięczny, ze sprzedawcy wychodzimy do menu głównego, przytrzymując dłużej klawisz C, bądź gdybyśmy dopiero włączyli kasę, wpisujemy domyślne hasło, o ile istnieje, czyli 1, 2, 3, 4 domyślne jest. Zatwierdzamy oczywiście przyciskiem razem. Następnie przechodzimy strzałką w dół do kierownik, raporty fiskalne i tutaj wybieramy raport miesięczny. Kasa, ponieważ jest niefiskalna, pokazuje tutaj nam miesiąc bieżący. Gdyby była już fiskalna, Państwo dostaną zapewne fiskalną na pewno. Kasa proponuje zawsze miesiąc wstecz, czyli jak mamy wrzesień, proponowałaby sierpień i tak dalej. Miesiąc i rok zatwierdzamy przyciskiem razem. Następnie dokonujemy wyboru typu raportu. Mamy pełny bądź podsumowanie. Pełny to jest raport z wyszczególnieniem każdego poszczególnego dnia i na końcu jest podsumowanie, a podsumowanie to jest samo podsumowanie całego miesiąca. Wybieramy odpowiedni typ raportu, obydwa są fiskalne, w kasach online'owych obydwa są obowiązujące. Zatwierdzamy i następuje wydruk raportu miesięcznego. Oczywiście ze wszystkiego możemy wyjść przyciskiem C. Jesteśmy w menu głównym, możemy z powrotem przejść do sprzedawcy i dalej prowadzić sprzedaż.